Oddychaj, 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 dwa razy oddychaj.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj.
I ostatni raz.
Tak jest. Biegniesz do końca i, i wracasz. Dawaj. Powolutku, oddychaj. Wy, wydłużaj sobie oddech. Wdech, wydech. Lekko oczy, lekko teraz. Jeszcze jedno dwa bardziej zrobimy. Wolę te czarne, wiesz?
Są niebieskie, czarne. A poczekaj, już.
Zobacz, tam może są te czarne.
Cały czas lewy! Tak! Bardzo ładnie, Marcel! Lewy!
Lewy! Środek rynku, lewy! Podwójny! Tak! Tak jest! Środek, lewy! Lewy czuj! Tak jest! Już! Końcówka! Dobra, mocno! Raz, dwa i tam wchodzisz ręce. Nie? On dwa trójeczkę bierz raz, dwa. Na trzy, jak trzy, trzy, ten drugi raz trzy. Dwa razy trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piąteczkę musisz oddać. Luźno.
Musisz, dobrze jest,
Luźno.
Wygrał?
Wygrał, jest dobrze, nie?
Zawodnik z narożnika niebieskiego.
Chyba zadowolony.
A jak?
A medale uczestnikom tego pojedynku wręczy przedstawicielka
Wytrzymała kurwa, co Marcel? Dałeś radę, kurwa, wytrzymała, co?
Czas na bohaterów kolejnego pojedynku gali Punch Night trzy. A...
Nie każdy cios ma być mocny. Wysuwaj mocniej lewą rękę, wypuść i bij ten lewy, szmaciak, szmaciak mocny. Chcę, żebyś zmieniał prawą rękę. Cały czas zaczynasz lewą i masz dokładać albo hak, albo sierp, albo prawy prosty. Okej?
Zacznij, Kuba! Masz siłę,
Do przodu!
Już Zacznij od lewej!
Od lewej zaczynamy!
Wysoko ręce!
Ręce wysoko, nie ma, nie ma siły, nie ma tego. Nie, nie tego.
To już jest stały machacz. Za każdym razem macha. Bardzo lubię do niego przychodzić, bo on cały czas macha.
Pozytywnie trzeba.
Bardzo pozytywnie. Jest szybko.
Runda trzecia. Zawodnik z narożnika czerwonego. Pojedynku gali Punch Night. W narożniku czerwonym zaprezentuje się król wszystkich zakrapianych imprez.
Niebieskiego Elektroradiologii. Przed Państwem Rafał Koczelewski. Mistrzostwie Świata i Europy kettlebellem liftingu. Trener z ponad trzynastoletnim doświadczeniem. Przed Państwem Wojciech Zimowo.
Za blisko troszkę, Wojtek, bez bliska. Tak, przeciągnij akcję dłużej. Dłużej przeciągnij akcję.
Oddaj! Dobra. Medale wręczy właściciel firmy Strictly Level, a my już za chwilę zapewne Państwo w namyśle przekonają się.
Bij! Ale bij!
Lewy, lewy,
Lewy, lewy, lewy, już!
No dobrze, dobrze. Już myślałem, że knockout przed walką będzie. Ledwo z życiem uszedł.
Knockout będzie, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Musimy poczekać do walki.
Zwycięzcą w pojedynku zostaje zawodnik z narożnika czerwonego.
Au.
Narożnik czerwony. Niebieskiego Piotr Pijarowski.